Z tej strony dzisiaj zagramy w Toca Salon 4. Dobra, bo innego nie znalazłam. Jak wiecie, jest zmiana, ponieważ telefonu nie trzeba obracać. Ale słodkie! Ja już trochę tam postaci mam, powiem wam. O, zrymowałam. Toca Salon 4. Zobaczcie, ja wam pokażę. Czekajcie, ściszę dźwięk. Tu mam Wersow. Tu mam jakąś dziewczynę, tu mam Friza, tu mam Billie Eilish, tu mam XXXTentacion, tu mam jakąś dziewczynę i zaczniemy od łysej dziewczynki. Ponieważ nie udawało mi się jej zrobić fryzury, to pomyślałam, że na odcinku jej zrobię. Ale ma włoski. Dobra, czeszemy. Od razu lepiej. Tu na odcinkach zawsze mi się coś udaje. Wykrakałam się. Dobra, myjemy włosy. Dobra. Myju, myj, my, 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 myju, myj, myju, myj, myju, myj. Nie no, wolę tym. Dobra, myju, myju. Pęk, pęk. Widzicie, nic mi się nie udaje na odcinkach i w prawdziwym życiu. O, ale grzywka nawet. Ja chciałam to. Dobra, teraz farbujemy. Ale ładne. Pyk. Dobra. No śliczne masz włoski. Pyk, pyk, pyryryk, pyk, pyk, pyry, pyk. Tyn, tyn, tyryn. Okej. Dobra. Może jeszcze raz umyjmy, żeby ten kolor był taki wyraźniejszy. Po prostu, żeby miała bardzo czyste włosy. <laughs> Ojeju, strój zapomniałam jej zmienić. Nie no, zostawmy na białą koszulkę. Dobra. Pyk, pyk, pyryk, pyk, pyk, pyryk. Pyk, pyrydydyt. I tak w nieskończoność. Dobra, czeszemy naszą panienkę. Okej. Wiem, po jednej stronie jest za dużo włosów. O. <gasps> No co ja narobiłam? Jezu, Lena. Tyk, tyk, tyry, tyk. Od razu lepiej. To może sweterek? To jest ładne, ale nie pasuje do jej włosów. Okej. Nie. Może bananki? Ale weź jakąś głupią minę. Od razu lepiej. O, właśnie. A w ogóle ja nagrywam? Tak. Już myślałam, że nie, bo jestem gapa. Jak coś, to przed chwilą musiałam się podrapać, więc dlatego był taki dźwięk. O, mogę trzecie. Ciebie to usunę. Teraz kogoś zrobimy. Z kogo tu można coś zrobić? Jak coś, to tamta dziewczyna była z takiej różowej, tu widzicie. Zróbmy chłopaka Billie Eilish. I tak wiem, chłopak Billie Eilish to jest XXXTentacion lub były, bo po pierwsze umarł, po drugie już ma dziecko z inną dziewczyną. Więc zróbmy po prostu jakiegoś chłopaka. Dziewczynę zróbmy, hehe. Ping pong, ping pong.
Jeszcze tam z tyłu. Dobra. Teraz zrobimy tak, że po prostu zafarbuję, bo nie każdy chłopak ma włos. Nie, no weźmy najpierw, to zróbmy włosy, bo nawet miny chcę, żeby włosy. <gasps> Wow! Śliczne. Dobra, to będzie na tyle. Jeszcze włosy zafarbujemy, bierzemy i to tyle. No to mam jeszcze 2 minuty, bo ja muszę pizzę wziąć z piekarnika i się boję, że to mi wyłączy nagrywanie. Bo ja mam budzik nastawiony. I nie mogę go wyłączyć. Teraz zostawimy mu już takie włosy. To może w kolejnym odcinku się widzimy. Do zobaczenia. Pa!